Miło mi Państwa poinformować, że w tym roku po raz drugi bierzemy udział w ogólnopolskim wydarzeniu Zerwijmy łańcuchy. Jest to protest, w którym chcemy przeciwstawić się trzymaniu psów na łańcuchach, trzymaniu na stałe. Proszę Państwa, według ustawy z 2012 roku pies nie może przebywać na łańcuchu dłużej jak 12 godzin. Łańcuch powinien być co najmniej 3-metrowy. Tymczasem sytuacja jest dramatyczna, zwłaszcza na polskiej wsi, gdzie pies niejednokrotnie bywa przywiązany na półmetrowym łańcuchu do budy i nigdy z tego łańcucha nie jest spuszczany.
I proszę Państwa, kiedy nadarzy się okazja i taki pies urwie się z łańcucha, biega jako pies bezdomny, bez opieki, po mieście, po wsiach, staje się psem bezdomnym i bardzo często trafia do gminnej przechowalni, która znajduje się w Lidzbarku. Bardzo się cieszę, że właśnie w Lidzbarku młodzież, ludzie dorośli opiekują się bezdomnymi psami, poświęcają im swój czas i nie zgadzają się na to, żeby psy były traktowane w tak niegodny sposób.
Naszego przytuliska. Drodzy Państwo, w Lidzbarku jest liczna rzesza osób o pięknych sercach, które troszczą się o zwierzęta, nie tylko te, które mają własne domy, ale także te, które gdzieś błąkają się w różnych miejscach naszej gminy. Bardzo serdecznie wszystkim, w większości paniom dziękuję za to wielkie zaangażowanie. Jak widzicie Państwo, mamy coraz więcej miejsc, w których można miło spędzać czas, tak jak ten bulwar, na którym się znajdujemy. Jesteśmy na końcu pierwszego etapu budowy tego bulwaru. Jeszcze trochę, a będzie można z pieskiem dojść aż do ulicy Poświętnej. Także też będzie kolejny dobry trakt, myślę, spacerowy. Oby tylko pogoda dopisywała, tak jak w dniu dzisiejszym. Życzę wszystkim Państwu udanej imprezy. Korzystajcie z tych pięknych wypieków i wyrobów naszych zdolnych pań. Wspierajcie nasze przytulisko, a każdy piesek będzie miał coraz to lepsze warunki, również ten, którego zabierzemy gdzieś z ulicy. Także jeszcze raz dziękuję organizatorom dzisiejszego wydarzenia, stowarzyszeniu, nowo powołanemu stowarzyszeniu, które dba o zwierzęta bezdomne. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, udanej imprezy.
Moi kochani, zapraszam serdecznie wszystkich tych, którzy zechcieli wziąć udział w dzisiejszym pokazie. I cóż, pozwólcie Państwo, że jak każdy konkurs, musi mieć on także jury. Dzisiejsze zmagania naszych pupili będzie oceniało szanowne jury. W składzie pani Beata Jagodzińska. Pani Beato, proszę do nas pomachać, pokazać się. To jest pani Beatka, wiceprezeska Stowarzyszenia Psia Przystań. Pan burmistrz Maciej Sitarek będzie oceniał zmagania piesków. Pani lekarz weterynarii, pani Marta Cichoń. Jest pani Marta, dziękujemy, że pani zechciała przyjechać do nas. Piesek ma na imię Farba. Dobra, słuchaj, powiedz mi coś fajnego o tym swoim piesku. Jaki on jest fajny, fryzura chyba jest taki bardzo modny.
Farba jest bardzo kochana. Za to, że jest sobą. Za to, że jest sobą.
A powiedz mi, O, kochani, słuchajcie, wielkie brawa, bo warto dodać, że Farba jest właśnie pieskiem, który otrzymał nowy dom, tak? Powiedz mi, co was skłoniło do tego, że wzięliście tego pieska do siebie?
Ponieważ wyglądała bardzo sympatycznie.
Pokochała się od razu.
Tak.
Świetnie, wielkie brawa, słuchajcie, dla Farby, dla Justynki. Zapraszamy cię, kochana, do przejścia za kiełbaską. Zobaczymy, czy kiełbaska zadziała i na farbę. Zobaczcie, jak pięknie ostrzyżona jest farba. Proszę, i kiełbacha działa. Super. Jak pan ma na imię, proszę?
Henryk.
Panie Henryku, cóż to za piękny piesek.
To jest rasa Sheltie. No każdy myli po prostu tą rasę z Collie. Ale bardzo podobna jest, dlatego że pochodzi również ze Szkoclandii. No i ma te wszystkie cechy, co praktycznie Collie.
To jest jakiś piesek taki
Tak, naturalnie. On bardzo jest przywiązany do domu, przede wszystkim jest takim samotnikiem. No nie lubi niestety zbawić się do dzisiejszego dnia.
Asyście właśnie swojego pana. Wszystko idzie przejść. Przepięknie. Wielkie brawa, pan Henryk. Wielkie brawa, panie Tomku. Zapraszamy z Foksikiem. Cóż to jest za kolega, proszę powiedzieć.
Witam. Fox 2,5 roku, pół roku mieszka z nami, ze schroniska wzięty. Co mogę powiedzieć? Wariat taki mały, rudy. Trochę trwało, żeby się uspokoił. Śpi z nami wtedy, kiedy uśniemy. Co poza tym? No, nie możemy nic na stole jeszcze zostawić, bo jak nas nie ma, to on się częstuje sam. Poza tym daje się poukładać, fajny, grzeczny się robi, ułożony pies.
Ile piesek ma?
2,5 roku w tej chwili, około 2,5 roku.
Maluszek jeszcze.
Mój dziadek dał mi psa, pies cztery łapy ma. Normalny mówią pies, nieprawda coś w nim jest. Ma delikatny głos i bardzo czujny nos i kilka śmiesznych łap. Niewiele liczy lat. Puszek okruszek, Puszek kłębuszek, bardzo go lubię, przyznać to muszę. Puszek okruszek, kłębuszek, jest między nami sympatii nić. Wystarczy tylko, że się poruszę, zaraz przybiega, by ze mną być. Zaraz przybiega, by ze mną być.
Jak widzicie, warto odwiedzać nasze przytulisko. Na pewno dwa pieski z trzech zwycięskich pochodzą właśnie z naszego przytuliska. Tymi pieskami opiekowali się nasi wolontariusze, dlatego jeszcze raz zachęcam bardzo gorąco Państwa, jeżeli dzieci chciałyby mieć w domu takiego milusińskiego, zabierzcie rodziców do naszego przytuliska, na pewno coś mniejszego albo coś większego, coś, co na pewno obdarzy Was czułością i miłością. Na pewno dla każdego dziecka znajdzie się odpowiedni piesek. Więc zapraszamy do naszego przytuliska. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Pan burmistrz Maciej Sitarek to też człowiek z wielkim sercem, bardzo dba o to, żeby nasze przytulisko miało się dobrze. No i co? Cały czas jesteśmy świadkami tych pięknych wydarzeń, które się tutaj dzieją.
Proszę Państwa, wszystkie bezdomne psy, które błąkają się po naszej gminie, po naszym mieście Lidzbark, odławiane są do gminnej przechowalni, która znajduje się przy oczyszczalni ścieków w Lidzbarku. Jest to miejsce przejściowe dla psów. Nie traktujmy tego jako schronisko, ponieważ w tym miejscu psy czekają właśnie na przewiezienie do schroniska, a naszym zadaniem jako wolontariuszy ze Stowarzyszenia Psia Przystań jest znalezienie domów dla tych psów. Poświęcamy im bardzo dużo czasu, swojego czasu prywatnego. Pielęgnujemy te psy i staramy się, aby pies był przystosowany do adopcji, czyli żeby zachowywał się tak, jak życzyłby sobie tego właściciel. Nie wszystkie psy nadają się do domów z dziećmi, nie wszystkie psy nadają się do ludzi starszych, do domów, ale kiedy trafi taki pies do naszego przytuliska, tak nazywamy tą gminną przechowalnię, wtedy staramy się z nim pracować i socjalizować psa. I po takim okresie pobytu, różnie to bywa, proszę Państwa, czasami pies idzie po 3 dniach do adopcji, bo zdarza się tak, że pies trafia do nas i za chwilę przyjeżdża ktoś chętny adoptować zwierzaka i zabiera go od razu do domu. Więc trudno wtedy powiedzieć, jak to zwierzę będzie się w domu zachowywało, ale bardzo często jest tak, że pies przebywał u nas 2-3 tygodnie, rekordzista był pół roku i znajdują się chętni.
Oddać swój dom i swoje serce takiemu zwierzęciu. Wtedy potrafimy powiedzieć, jak on się będzie zachowywał, jaki ma temperament ten pies. Natomiast pies, który jest króciutko, cieszymy się, że znajduje dom, oczywiście, ale tutaj odpowiedzialność spoczywa na właścicielu. To właściciel musi wiedzieć, że jest to pies, który uciekł. Być może został wyrzucony, został źle potraktowany przez właściciela i potrzebna jest odpowiedzialna opieka, troska takiego właściciela i wyrozumiałość, bo niejednokrotnie taki pies przygarnięty nie wie, jak zachowywać się w domu. Niejednokrotnie nigdy nie był w domu, nie chodził po schodach, nie jadł z miski. Więc tutaj cierpliwość właściciela zostanie wynagrodzona, jeśli tylko będzie pies właściwie traktowany. Pies kocha mądrze. Pies rozumie, czy właściciel ma dobre intencje wobec niego, czy złe. Nie wierzymy w to, że pies potrafi być złośliwy, tylko pies źle traktowany przez człowieka reaguje agresją. Proszę Państwa, wyadoptowaliśmy bardzo dużo psów od zeszłego roku. Wszystkie znalazły domy. Nie zdarzyło się jeszcze ani razu, żeby któryś pies był agresywny w stosunku do wolontariuszy. Za miłość, opiekę, za troskę, za pożywienie, za głaskanie, spacery zawsze odwdzięczy się miłością. Namawiam też Państwa, abyście przychodzili do naszej gminnej przechowalni popracować jako wolontariusze. Zanim zdecydujecie się na adopcję psa, zobaczcie, jaki wymaga pies opieki, jak powinno się traktować psa, żeby on odwdzięczył się miłością. Pies to przyjaciel, kocha prawdziwie. I przekonacie się Państwo o tym, jak zaadoptujecie psa bezdomnego.